Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj przy okazji gry na Big Bossie sobie po prostu pogram tak <laughs> rekreacyjnie, żeby móc wam opowiadać co nieco. Właściwie nie mam wam za dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o akurat ten temat, ale coś tam mam, więc tak. Jako że jestem bardzo dużym fanem wszelkiego rodzaju odcinków Q and A, zawsze fajnie mi się oglądało materiały tego typu, to ja też postanowiłem, że stworzę, jako że społeczność nasza jest no, troszkę większa jak była. Dostałem no sto dziewięćdziesiąt pięć, no chłopie, czy ci życie niemiłe, weź się odczep. No i jeszcze <laughs> dostałem od tego chłopa, ale nie. Dobra, może zginę, będę miał lepszą moc. Tak, ale wracając. Mniejsza już o tą grę. Będę sobie tak mniej więcej sam latał. Eee, wracając. Chcę stworzyć odcinek Q and A, właściwie drugą część, e, dlatego że nasza społeczność bardzo się rozrosła od czasu ostatniego odcinka. A gracze Blitza i ogólnie widzowie <laughs> jakiegokolwiek kanału na YouTubie są raczej ciekawi czegokolwiek o osobie, którą oglądają. Dlatego raz na jakiś czas no, będą się pojawiać tego typu odcinki i będę je poprzedzał właśnie takimi zapowiedziami, w których będę jakby oczekiwał pytań. Będę czekał właściwie na pytania, może nie oczekiwał w ten sposób. No i ten filmik nie jest niczym innym. Czekam tutaj na wasze właśnie, wasze właśnie pytanka do Q and A i na dniach tam powiedzmy już nie, no już pewnie po nowym roku pojawi się po prostu to całe Q and A i podpowiadam sobie na to, co was interesuje. Jeśli będę mógł. <laughs> To też, to też jest dosyć no, duży warunek. Okej, coś tam na mnie jedzie, ale już poświęcę się. A co mnie w ogóle strzelało? T V P? Naprawdę? To akurat bardzo dziwne. Okej, słuchaj. Ja bym chciał na przykład, żeby... O nie, chciałem tam, a tu zapomniałem, że to jest blokada niewidzialna, <laughs> Boże. To jest w ogóle bardzo ciekawe, że grając w taką gierkę trzeba o takich rzeczach pamiętać. No i jestem ciekawy, czy ja w ogóle będę mógł tutaj w tym miejscu się przestrzelić. Bo prawdopodobnie nie, a jednak tak, to nie wiem.
<laughs> Troszkę zabrakło, ale tysiąc dwieście dwanaście udało się wlepić. Jak tam nasz boss sobie radzi? No, no całkiem nieźle. Więc kurczę, no zadajcie te pytania do tego Q and A, bo to <laughs> będzie bardzo miłe. Mm, będę mógł też odpowiedzieć. Więc jeśli macie jakieś tam ciekawe, no to jak najbardziej poproszę. <laughs> Poproszę. Będę naprawdę bardzo wdzięczny. Ej, patrzcie, ten chłop tutaj gdzieś jedzie. A przyciągnie się do tego? O tak, oczywiście, że tak. <laughs> Takie coś było planowane, ej, w ogóle to nie jest tak, zobaczyłem, że on tutaj jedzie. Niepotrzebnie przygotowałem, mogłem do bossa dobić. Mm, a jak tam nasz boss? Chyba zginął przed chwilą. Tak, tak jest. Niestety mu się zginęło. Jedziemy na te ich T V P. Ale gdzie ty, panie, gdzie pan uciekasz? Okej. Tutaj mnie możesz czarną dziurą wciągać, naprawdę. Nie ma żadnego problemu. Co tam się z tym mausem stało? O Boże. Podleciał normalnie do góry. Przejadę? Oho, dobra, do, do, ja wolę do tyłu. <laughs> Okej, okej. Nie no, co oni mają z tymi czarnymi dziurami? Bosie, weź coś zrób. <laughs> Zapomniałem, że ja też posiadam umiejętność stawiania czarnych dziur. A, niestety ten ostatni pocisk nie siadł. Kurde, zapomniałem, że ja też to mogę stawiać, ja pierdzielę. Mm. O nie, chłop mi tu przyjechał. Boże. W ogóle bitwa bardzo... Nie, no jest czarna dziura, no na sto procent. Już mnie ciągnie. Nie, tylko nie tam. No przecież tam się lewy patrzy. No i kolejna czarna dziura. Dobra. Okej. <laughs> Okay. Latająca T dziewięćdziesiąt pięć. Patrzcie tam, jak się tutaj celuje. <laughs> Okej. Będę miał już teraz wizjer i celowniczego. A może jakbym dobił tego T V P, jak myślicie? O, rykoszet. Mniejsza, mniejsza, naprawdę mniejsza. Mm, ale bitwa chyba powinna być wygrana. Jest osiem sześć. Kurczę. Teoretycznie, tak czysto teoretycznie, naprawdę dobrze to widzę. Jeszcze mam katalizator, a katalizator... O Boże, patrzcie, to szkoda. A żeby ona w jakiś border tam wpadła. <laughs> Śmieszne by to było.
O, ale chłop uciekł tym mi. A co nie fajnie. No ale halo. W sumie to mogłem dobić tego typa, ale nie wiem, czy ja bym go przebił tak naprawdę. W tym jest problem. No i wystarczy dobić tą Skodę. Słuchajcie, wystarczy dobić jedną Skodę. Nie, przecież oni bossa zaraz dobiją. No mas... Przegraliśmy, no. No nie gadajcie, wjechał tym batchatem chłop. No masakra. No myślałem, że będzie wygrana. Ale to nic. No ja też się <laughs> pokazałem z jakiejś wybitnej strony. Mniejsza. Bardziej się skupiłem na tym Q and A całym, więc yy, tak. Zadawajcie pytania w komentarzach. Ja wybiorę te najlepsze i na nie odpowiem. I widzimy się w kolejnym odcinku Q and A, który będzie, już tak mówiłem, po nowym roku. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję za wysłuchanie, dziękuję też za wszystkie zadane pytania. Widzimy się w tym <laughs> nowym filmiku Q and A, który dopiero będzie powstawał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, no i udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka pizzowa rosła. A ja wam dziękuję za oglądanie, no i jeszcze dołączcie do Discorda, tam też możecie też zadawać pytania w sumie. O tym, <laughs> o tym nie wspomniałem. Życzę miłego dnia, bądź też wieczoru, czy tam nocy, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie, cześć.